Kwestia jawności i dostępu do informacji publicznej jest wartością konstytucyjną, wielokrotnie podnoszoną i no, wybijaną przez wszystkie siły polityczne, także przez Prawo i Sprawiedliwość. Do czasu, kiedy Prawo i Sprawiedliwość nie objęło rządów w Polsce. Wiemy od, od dłuższego czasu, że Julia Przyłębska podjęła działania zmierzające do ukrycia oświadczeń majątkowych przez kilku sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Podjęła także działania zmierzające do tego, żeby jej oświadczenie majątkowe zostało ukryte, angażując do tego panią sędzię Manowską z Sądu Najwyższego. Jest to działanie wprost bezprawne. Siedem razy posłowie Prawa i Sprawiedliwości w poprzedniej kadencji zmieniali ustawę o, o Trybunale Konstytucyjnym. Także pani poseł Pawłowicz wtedy wielokrotnie zmieniała tam to. Sędzia Trybunału jest obowiązany do złożenia oświadczenia o swoim stanie majątkowym. Prezes Trybunału publikuje oświadczenia sędziów Trybunału, w tym oświadczeniu złożone przez siebie w Biuletynie Informacji Publicznej co roku do dnia trzydziestego czerwca. Niewykonanie obowiązku, o którym mowa w ustępie pierwszym, jest równoznaczne ze zrzeczeniem się przez sędziego Trybunału urzędu. Kilku sędziów Trybunału Konstytucyjnego po prostu zdecydowało się opuścić urząd, opróżnić te urzędy sędziów yy, Trybunału Konstytucyjnego. Składam zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez te osoby z artykułu dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego. Wyślę dzisiaj pisma do dwóch, do pierwszej i drugiej osobie w państwie. Po pierwsze do pana prezydenta Andrzeja Dudy, do który widząc tak jawne łamanie konstytucji, jako strażnik tej konstytucji powinien zareagować, oraz do pani marszałek Witek, która widząc, że doszło do opróżnienia urzędów sędziów Trybunału Konstytucyjnego, powinna podjąć działania, których celem będzie wybranie sędziów Trybunału Konstytucyjnego na te opróżnione, opróżnione urzędy.